osiemnaście dziewiętnaście stopni mamy dzisiaj. Mors się przyszykuje.
Księżyc świeci.
Białka łączy się tutaj z potokiem Jaworowym. No, tak witamy drugi dzień świąt. Maciek tu robi nam wejście do wody.
To trzeba zagrać na gitarze.
<laughs> Mam to! Ole dzik. To my, morsy. Tak jest. Jest naprawdę <laughs> bardzo zimno.
I w promieniu pięciu kilometrów nikogo.
Tak, jesteśmy sami, no jest siódma rano, więc się nie ma co dziwić. Ale doznania są, już takie już mówię, arcymorsowskie. Jest tak.
Pozdrowienia dla tych w ciepłych łóżkach.
Tak jest.
<laughs> Nam jest cieplej.
Tam jest teraz ciepło, no bo w wodzie jest tutaj koło zera, na zewnątrz prawie dwadzieścia. Więc jest dobrze. Poszedł pod wodę. Jest dzik. No to resecik, moi drodzy.
Minus dziewiętnaście. Klapka zgubiłeś. <laughs> Nurkuj po niego. <laughs>